Prezent jakiś.
A co może być prezentem na Dzień Matki?
Nie wiem, jakiś kwiatek może.
Kwiatek? A podobno laurkę też robisz.
Tak. Właśnie kwiatek.
I co będzie na laurce?
Jeszcze nie dokolorowałem z tyłu. No. Jeszcze muszę zrobić kilka ich dzisiaj. Dorobię wszystkie już.
A kochasz mamę?
Tak. Kocham bardzo.
Chodzi pani Dzień Matki.
W sumie to mówię, to jest tak bez żadnych tam takich imprez jakichś. A mama wróci z pracy, jakiś prezencik, życzenia.
I jeszcze pojedziemy do babci Staśki, do jej baby.
O tak, to jeszcze pojedziemy do mojej mamy, tak?
Na wieś. Właśnie. Tak.
I wszystkie mamy będą szczęśliwe.
Tak. Wszystko.
Się zjeżdżają.
Wszystkie to znaczy ile?
Troje, syn i córki.
A skąd przyjeżdżają?
Z Radomia. Wszyscy w Radomiu mieszkamy.
Radomia. Mhm. A jest jakiś specjalny obiad, kolacja, coś jest takiego?
No, raczej przy kawie, bo dzieci są dorosłe. I przy kawie i cieście.
Prawie. Dostaje pani jakieś prezenty?
No, przeważnie kwiaty.
Kwiaty. A jakie pani lubi kwiaty najbardziej?
Kwiaty. Stokrotki.
Stokrotki?
Tak.
Dziękuję bardzo.
Proszę.